Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę Anafalis perłowy. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Anafalis perłowy pochodzi z Ameryki Północnej i Wschodniej Azji. W Polsce jest uprawiana jako roślina ozdobna, z roku na rok stając się coraz bardziej popularna. Należy do rodziny astrowatych. Anafalis to bylina kłączowa o wzniesionym, wyprostowanym pokroju. Z czasem tworzy kępy, osiąga do pół metra wysokości. Pędy są dość sztywne, liście wąskie, szarozielone, pokryte drobnymi włoskami. Z daleka roślina wygląda jak puszysty obłok. Okres kwitnienia przypada od lipca do września. Licznie pojawiające się na roślinie kwiaty zebrane są w baldachowate kwiatostany. Bylina potrzebuje piaszczystej i niezbyt wilgotnej gleby, wytrzymuje suszę. Nie musimy również się obawiać, że roślina przemarznie, jest w pełni mrozoodporna, wytrzymuje bardzo niskie temperatury. Najlepsze jest stanowisko słoneczne, gdyż wtedy idealnie kwitnie. Z uwagi na ogromną ilość kwiatów, roślina tworzy tło dla kompozycji kolorystycznych, również w okresie jesiennym. Idealna do ogrodów skalnych, nadaje się również do pojemników na balkonie czy tarasie w zestawieniu z roślinami sezonowymi. Anafalis wykorzystywany jest także jako kwiat cięty. Doskonale nadaje się do suszonych bukietów. W ogóle nie traci swojego uroku po zasuszeniu.